W dzisiejszym monoepizodziku porozmawiamy o wyborze pluginu do reverbu, który brzmi najlepiej, który najlepiej siedzi w miksie, który zawsze działa, który jest najłatwiejszy w obsłudze, czego ja używam i która gwiazda filmowa ostatnio pokazała za dużo. Zapraszam. Najlepiej brzmiącym reverbem, jaki udało mi się znaleźć, jest liquidsonics Seventh Heaven. Nic nawet nie zbliżyło się do tego reverbu. Ja mam podstawową wersję i powiem Wam, że jest ona dla mnie zupełnie wystarczająca. Daje fajną kontrolę, mamy pre-delay, delay, low cut, high cut, kontrolę nad dolnymi częstotliwościami, wczesne i późne odbicia, czyli dokładnie to, co potrzebujemy. Tak dobrze pracowało mi się z tą podstawową wersją, że nawet nie zadałem sobie trudu, żeby przetestować wersję Pro, po prostu kupiłem podstawową wersję i to jest jedyny plugin, jaki kupiłem za pełną cenę. Wszystkie inne kupiłem w promocji, zawsze czekam na promocję, z tym jednym wyjątkiem. Brzmieniowo wersja Pro i wersja Standard niczym się od siebie nie różnią, natomiast Seventh Heaven brzmi zupełnie inaczej niż wszystkie reverby, jakie testowałem. Po pierwsze, jego konsystencja jest zupełnie inna. Jest bardzo bogaty w szczegóły i pomimo tego, że jest tak bardzo szczegółowy, nie przytłacza miksu. Te szczegóły są bardzo lekkie, bardzo delikatne i one oplatają ślad, więc dzięki temu Seventh Heaven brzmi bardzo trójwymiarowo. Nawet duża ilość reverbu niekoniecznie spycha ślad na dalszy plan, tylko w jakiś sposób reverb koegzystuje ze śladem na tej samej płaszczyźnie. Po nałożeniu reverbu na wokal, szczególnie takiego o dłuższym wybrzmiewaniu, na przykład vocal chamber, mamy wrażenie, jakbyśmy nałożyli na wokal tonę efektów, więc ten reverb robi olbrzymie wrażenie. Czy ma jakieś wady? Niekoniecznie jest to wada, ale czasami może skupiać uwagę na sobie, czyli odwracać uwagę od tego, na co chcemy kierować uwagę słuchacza. Może również nie pasować do wszystkich śladów charakterem. Czy jest reverb, który będzie pasował do wszystkiego? Otóż tak, jest to psp 2445 etm. Nie zabrzmi wprawdzie tak dobrze jak Seventh Heaven, jednak brzmi całkiem nieźle i najważniejsze jest to, że zawsze brzmi dobrze w kontekście miksu. Nie musimy dużo zrobić, żeby zabrzmiał dobrze. Do tego jest wszechstronny i ma świetną kontrolę. Mamy pre-delay, długość wybrzmiewania, dwa rodzaje EQ, jedno do szybkiego ustawiania, jedno do ustawiania szczegółowego. Możemy wybierać pomiędzy reverbem 244 i 245 lub wymieszać obydwa jednocześnie, natomiast super mocą tego reverbu jest pokrętło Reflections i ono daje nam kontrolę nad charakterem reverbu, czyli przekręcając pokrętło Reflections w prawo, możemy sprawić, żeby Reverb był bardziej stały, bardziej skondensowany, zbity, natomiast przekręcając je w lewo sprawiamy, że powiększa się rozmycie reverbu. A więc można szybko dopasować charakter dźwięku do naszego śladu dosłownie jednym pokrętłem. Najłatwiejszym sposobem jest szybkie sprawdzenie dwóch ekstremów, czyli jak brzmi najbardziej przekręcony na lewo i na prawo, i potem już wiemy, co daje lepszy dźwięk, blendujemy obydwie strony. To, że mamy kontrolę nad konsystencją reverbu, bardzo pomaga w miksowaniu, ponieważ możemy, nakładając reverb na ślad, cofnąć go do tyłu, ale możemy go również pozostawić na wierzchu. I to jest ważne szczególnie przy miksowaniu rzeczy, których nie chcemy cofać do tyłu, na przykład wokale. Więc ten reverb jest fantastyczny do miksowania wokalu. Do tego jest intuicyjny, nie trzeba się go uczyć i powiem Wam, że nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym chciał coś zrobić i nie mógł tego osiągnąć za pomocą tego reverbu. Czy ma wady? Moim zdaniem sam plugin nie ma wad, natomiast wersja VST3 nie pojawia się po instalacji, pomimo że próbowałem instalować ten plugin wielokrotnie, więc pracuję na wersji VST2. Mam nadzieję, że w tym momencie to już zostało naprawione. A więc podsumowując, Seventh Heaven i psp 2445 to moje dwa pluginy codziennego użytku, więc zawsze na początku sięgam po nie i w 90% przypadków nie muszę sięgać po nic innego. Do tego bardzo fajnie się uzupełniają. Seventh Heaven ma nowoczesne brzmienie, PSP ma tradycyjne brzmienie. Obydwa są bardzo wszechstronne, jednak Seventh Heaven nie zawsze wpasuje się w miks. Natomiast 2445 zawsze wpasuje się w każdy miks. W pozostałych przypadkach używam pluginów do zadań specjalnych. Moim pierwszym pluginem do zadań specjalnych jest fabfilter Pro R2 i spokojnie mógłby się znaleźć wśród pluginów do codziennego użytku. Nie jest w nich tylko dlatego, że 2445 jest dużo prostsze do ustawienia, czyli zwykle 10 razy szybciej, żeby uzyskać ten sam efekt, zajmuje mi praca na 2445. Natomiast FabFilter służy mi do przypadków, kiedy potrzebuję czegoś specyficznego, czegoś nietypowego, na przykład super długiego wybrzmiewania. Do tych rzeczy FabFilter sprawdza się świetnie. Pro R2 jest najtrudniejszym w obsłudze reverbem, jaki mam, jednak daje największą kontrolę. Najprostszym w obsłudze reverbem, jaki mam, jest Fuse Audio vrev140. Początkowo przetestowałem Arturię Plate 140, która mi się bardzo podobała i postanowiłem ją kupić. Potem ukazał się Fuse Audio za 1/4 ceny, to była cena intro, więc kupiłem ją bez porównywania z Arturią. Nie wiem, który z tych dwóch pluginów jest lepszy, obydwa brzmią fantastycznie. Natomiast problem z Fuse Audio vrev140 jest taki, że nie jest w ogóle elastyczny, czyli albo działa, albo nie. Natomiast jeśli nie działa, nie mamy za bardzo kontroli nad reverbem, żeby sprawić, żeby działał. Kolejnym pluginem na specjalną okazję jest psp Springbox, który brzmi całkiem dobrze jak na reverb sprężynowy. Używam go jedynie do gitary od czasu do czasu. VST3 Wyświetla się dla odmiany w tym pluginie PSP, natomiast nie działa poprawnie, więc tak czy inaczej muszę używać VST2. Ostatnim pluginem, o którym chciałbym wspomnieć, jest Eventide Blackhole, który jest fantastycznie brzmiącym, olbrzymim reverbem z wieloma ciekawymi funkcjami, jak na przykład Freeze. Kupiłem go na promocji 70% i jeszcze nie zdążyłem go użyć w miksie, natomiast do zabawy jest fantastyczny, szczególnie z gitarami, no i mam nadzieję wkrótce go użyć. A więc podsumowując, Seventh Heaven i PSP 2445 ETM zaspokajają 90% moich potrzeb na reverb, jakie mam. Jeśli miałbym wybrać jeden, prawdopodobnie wybrałbym 2445 ze względu na to, że zawsze pasuje do wszystkiego. Jednak Seventh Heaven jest najlepiej brzmiącym reverbem, jaki słyszałem kiedykolwiek. Pozdrawiam.